Witam wszystkich. Drugi dzień świąt. Do nas w domu siedzieć. Jesteśmy na wykopkach. Koleś tam ciśnie. Drugi tam. Plener. Coś tu mam. No, no tu. Co mam? Ty jaki czubek, nie? Jaki czubek. <laughs> No, jak nie lepiej. Co mówisz? Ty, tutaj się coś mogło działać, powiem ci.
Pogięte mocno jest?
Nie, to jest taki nawet fest. Albo to jest też Sturmgewehra, nie mam pojęcia, nie? Albo od Mausera, ale łamany. A zobaczymy. Od Mausera, no. Nie, to ruski Mosin. Mosin ruski. Patrz. Ja ci pokażę. Ja to jestem od tego czeku szpec. Ruski Mosin. A wiesz dlaczego? Proch był okrągły, a nie, a nie kwartowy. Jak ruski Niemcy mieli zawsze proch taki, nie? Choć to też mógł być od Sturmgewehra, bo miał takie fajne wałeczki, nie? A twój jaki masz? No, może i nie. Mosin by krótszy by trochę, ten.
To jest Mosin.
Ale ten czubek byłby dłuższy, a cienki, nie? Jakby tu Mosin był. To już Sturmgewehra. Widzisz? Od Szturma. Mocniej większy miał.
Tam, tam odłamki były. Idę na górę.
Ja tu się zajmę tym jeszcze. A wiesz, jak było głęboko? Człowieku, kurwa. Mój fan pierwszy, kurwa, od, nie wiem, czterech tygodni, pięciu. Dobra. Do kieszeni. Ryj. Ryj, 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 kurwa. Nara wszystkim.